Witam, z tej strony Wojciech Tomaszewicz, A B C Rynku. W dzisiejszym krótkim filmiku chciałbym pokazać wykorzystanie średnich arytmetycznych do analizy technicznej. Aby włączyć sobie średnie arytmetyczne na platformie MetaTrader cztery, klikamy sobie nawigator, wskaźniki, a później Moving Average. Wybieramy sobie okres dla naszej średniej. Domyślnie będzie to dwadzieścia okresów, czyli dwadzieścia świeczek, w tym przypadku dziennych, ponieważ jest to wykres D jeden, czyli dzienny. Klikamy OK. Średnia nam się pokaże na ekranie. Od razu powiem, jak możemy ją edytować. Możemy to zrobić na dwa sposoby. Klikając dwukrotnie lewym klawiszem myszki na średniej. Możemy sobie to wtedy zmienić dowolnie okres i wszystkie inne parametry. Możemy też to zrobić poprzez kliknięcie prawym klawiszem myszy na wykresie i wybór listy wskaźników. Pokażą nam się wszystkie wskaźniki, które są w danym momencie na wykresie. W tym przypadku jest to tylko i wyłącznie jedna średnia, którą przed chwilą wstawiliśmy na wykres. Również możemy znowu sobie edytować wszystkie wskazania. Klikamy OK i przystępujemy do analizy. Pierwszym aspektem, do którego możemy sobie wykorzystać średnią arytmetyczną, będzie wyznaczenie trendu. W bardzo łatwy sposób wizualny możemy sobie zobaczyć, jaki mamy trend. Tu na przykład na pierwszy rzut oka widzimy, że mamy trend wzrostowy. Średnia nam to bardzo ładnie pokazuje. Cena cały czas unosi się ponad średnią. Dodatkowo wznosi się, więc mamy ładnie pokazany trend wzrostowy. Drugim aspektem wykorzystania średnich arytmetycznych jest wyznaczanie dynamicznych poziomów wsparć i oporów. Dlaczego dynamicznych? Ponieważ średnia liczy, tak jak sama nazwa wskazuje, średnią cenę z dwudziestu okresów w tym przypadku, więc codziennie, kiedy dojdzie nowa świeca, w tym przypadku dzienna, więc codziennie o dwunastej w nocy dojdzie nam nowa świeca, będzie wtedy update wskazania, czyli w przypadku na przykład trendu wzrostowego średnia troszeczkę się podniesie, gdzie możemy sobie znaleźć takie miejsce fajne. Trend jest wzrostowy, występuje większa korekta, mamy spadek ceny, cena testuje średnią arytmetyczną, mamy automatyczne odbicie ceny, Byki wracają do łask, cena wzrasta, mamy tutaj świecę bardzo ładną, młotek ze świec japońskich i cena, cena wraca do trendu, przebija ostatni szczyt i mamy dalej kontynuację trendu wzrostowego. Mamy ponowny test średniej, kolejna świeca, bardzo ładnie się zachowuje, mamy test średniej, od razu jest, znowu byki włączają się do akcji, mamy wzrost ceny mocny, dynamiczny, kolejne świece testują i za każdym razem jest to odbicie od średniej i kontynuacja trendu. Tu natomiast mamy przełamanie, średnia nie zadziałała jako wsparcie, wiadomo, zdarzają się takie momenty, jednak cena przetrzymała to, utrzymała się cały czas wznosząc się do góry, nie nachyliła się w dół. Cena dynamicznie po trzech dniach wróciła z powrotem nad średnią. Mamy tu kolejny test średniej i trend się utrzymuje dalej wzrostowy. Dopiero po przełamaniu mocnym średniej przez cenę średnia się odwraca, zaczyna spadać. Tu mamy taki okres dosyć długiej konsolidacji, cena jeszcze próbowała wzrosnąć, nie przebiła poprzedniego szczytu i mamy kontynuację trendu spadkowego. Znajdźmy sobie jeszcze jakieś momenty, kiedy, kiedy ładnie to było widać, jak na przykład średnia wyznacza te wsparcia i opory. Tu mamy ładną sytuację, na przykład o, znowu przełamanie średniej przez cenę. Trend jest wzrostowy, występuje taka konsolidacja rynku, która dociera do średniej. Mamy test średniej, znowu jest ładna świeca wzrostowa, wyłamanie, przełamanie ostatnich szczytów i mamy ładny trend wzrostowy. Kolejny test średniej, znów mamy kontynuację trendu, tak samo tutaj, tutaj i tutaj. Następuje większa korekta, dopiero przełamanie, konsolidacja właśnie w tych poziomach cenowych blisko średniej i kolejny raz kontynuacja trendu wzrostowego. Cena mocno, mocno zaczyna rosnąć i kolejne świece, kiedy dotykają tej średniej, odbijają się od niej i mamy kontynuację cały czas trendu. Kolejnym aspektem, który chciałbym omówić, jest um, dobór okresu danej średniej. Najczęstszym błędem wszystkich inwestorów przy wykorzystaniu do analizy średnich jest poszukiwanie idealnej średniej, magicznej wręcz, która by przewidziała każdy ruch, działała idealnie zawsze jako wsparcie i opór. Od razu można powiedzieć, że taka średnia nie istnieje.
I to doprowadza inwestorów do takiej bardzo złej rzeczy, że skaczą cały czas, zmieniają ten okres tych swoich średnich, nic dobrego z tego nie wynika. Na, na wielu stronach internetowych znajdziemy różne podpowiedzi co do długości średnich, właściwie wielu, każdy inwestor musi sobie dobrać swoje średnie, z którymi będzie się dobrze czuł, które będzie wyczuwał i będzie mu się fajnie inwestowało przy pomocy tych średnich. Analizujemy sobie właśnie S and P, więc możemy sobie wybrać bardzo popularną średnią, która wypłynęła jako średnia bankowa. Jest to średnia z dwustu okresów. Zmienimy sobie teraz naszą dwudziestookresową na dwusetkę. Klikamy OK. I sobie przeanalizujemy, jak tutaj się zachowywała cena. Eee, mamy czas kryzysu, rok dwa tysiące siódmy. Trend wzrostowy poprzedzany był tutaj i mamy złamanie średniej przez cenę, pierwszy spadek, później dosyć duża korekta, cena dotarła do średniej, jednak nie była w stanie jej przełamać i mamy kontynuację trendu spadkowego, mamy mocny impuls w dół, konsolidację, która niestety nawet nie doszła do średniej, jednak cena cały czas utrzymuje się pod średnią. Mamy piękny trend spadkowy. Gdyby grać tylko w oparciu o tą średnią, piękny ruch byśmy, byśmy tutaj zaliczyli. Sytuacja się polepszyła na rynkach, mamy bardzo dynamiczne wzrosty. Cena przełamuje średnią, mamy konsolidację, mamy pierwszą korektę taką większą w ruchu. Korekta idealnie dochodzi do naszej dwustuokresowej średniej. Testuję ją przez, przez cztery właściwie świece, po czym następuje dynamiczny wzrost i kontynuacja tutaj trendu wzrostowego, który się rozpoczął. Mamy kolejną sytuację, długi okres, długi okres wzrostowy to jest od lipca dwa tysiące dziewiątego do aż stycznia, więc ładnych kilka miesięcy wzrostów mieliśmy. Większa korekta, znów mamy świecę, która testuje naszą średnią dwustuokresową. Mamy bardzo ładną świecę z długim cieniem, młotek, następuje piękny wzrost, później ładny bardzo trend, średnia bardzo ładnie to przetrzymała, pokazała nam tutaj ten okres i mogliśmy bardzo naprawdę ładny ruch złapać sobie na pozycjach długich.
Tu następuje duża korekta, przełamanie tej średniej, a to jest taka konsolidacja na rynku. Cena cały czas do, wraca do tej średniej, odbija się, mamy spadki, jednak nie są to jakieś tam a, duże, nie mamy trendu spadkowego, bardziej taką konsolidację. Cena ponownie przełamuje naszą średnią i mamy ładny znowu kontynuację trendu wzrostowego. Warto mieć zawsze na wykresie dwie, trzy średnie z, z mocno różnych okresów, czyli na przykład tutaj mamy dwustuokresową średnią, jest to bardzo taki trendowy okres, bardzo długi okres. Druga średnia przydałaby się nam jakaś krótka. Możemy sobie nanieść na wykres dowolną ilość średnich. Klikamy, jak mamy otwarty lub otwieramy sobie nawigator. Znowu klikamy Moving Average. A wybierzemy sobie na przykład średnię bardzo popularną na rynku amerykańskim piętnastookresową. Kolor sobie wybierzemy odznaczający się od naszej czerwieni, więc sobie na przykład bierzemy błękit. Grubość ta sama, klikamy sobie OK. A średnia nam się pojawiła na ekranie. Jest to średnia piętnastookresowa, więc, więc dosyć szybka. Bardzo fajnie sobie tutaj, bardzo agresywnie prowadzi, prowadzi nam tą cenę. Jeśli trend jest mocny, to jak najbardziej średnia się bardzo fajnie będzie sprawować. Tutaj na przykład mamy powrót, kolejny powrót. Takich powrotów w trendzie będzie bardzo wiele. Natomiast jest to na tyle krótka średnia, że, że większe korekty będą oczywiście ją przełamywać. Natomiast jak najbardziej możemy sobie użyć długiej średniej, czyli tej dwustuokresowej jako filtr, natomiast taką bardziej sygnałową średnią tą piętnastkę, czyli na przykład wchodzimy w tym przypadku tylko w pozycję kupna, w pozycję długie, natomiast gdy cena przełamie na przykład tą piętnastookresową średnią, wychodzimy z pozycji długich, czekamy na ponowne przełamanie. Tu na przykład mieliśmy taką konsolidację, przełamanie średniej piętnastki w dół, byśmy zamknęli nasze pozycje na kupno, a po czym mamy ponowienie, ładną świecę wzrostową, przełamanie ceny średniej, znaczy się przez cenę i mamy kontynuację trendu wzrostowego. Mogliśmy bardzo ładną pozycję zawrzeć na kupno. Reasumując, co należy pamiętać? Dobrać sobie dwie, trzy średnie, nie szukać, nie skakać za wiele, gdyż, gdyż generalnie każda średnia w jakichś okresach będzie bardzo fajnie wyznaczać te średnie wsparcia i opory. Możemy sobie na przykład z dwusetkę zmienić na setkę, a znowu tu znajdziemy bardzo ładne wsparcie.
Tu także bardzo ładne wsparcie. Każda średnia w pewnych okresach będzie się bardzo fajnie sprawdzać, natomiast w innych okresach będzie dochodzić do jej przełamywania, dlatego należy sobie wybrać a, jakieś średnie. Mogą być na przykład te właśnie dwusetka na S and P i jakąś krótszą średnią i trzymać się tego, uczyć się tych zachowań. Są to powtarzalne zachowania, powtarzalne układy średnich wobec ceny. Jeśli będziemy długo operować z, ze średnimi, nie zmieniać ich, to, to oko samo się właściwie wyuczy pewnych, pewnych zachowań. Będzie nam to podpowiadać bardzo fajnie, jakie pozycje mamy zawierać i jak prowadzić nasze transakcje. Mam nadzieję, że przybliżyłem Państwu wykorzystanie średnich arytmetycznych do analizy technicznej, przynajmniej w podstawowym zakresie. Zapraszam do oglądania naszego kanału i pozdrawiam.